Cześć! Witam Was dzisiaj w recenzji jednej z niewielu gier wydanych przez portal, jaką u nas zobaczycie. W zasadzie ciężko powiedzieć dlaczego, tak po prostu wyszło. Tym razem mowa o znanej wszystkim Zombicide w wersji Broń w dłoń. Ciężko mi powiedzieć, czemu właściwie tak mało słyszymy o tej grze, która nie jest świetną, super nowością, natomiast nie jest też najstarsza. Mamy tutaj do czynienia z małą wersją. Normalnie Zombicide ma duże pudełka, czasami ogromne, dużo w środku, a tutaj mamy taką jakby skondensowaną wersję tej oryginalnej gry. W Zombicide Broń w dłoń zagramy od jednego do sześciu graczy, od czternastu lat wzwyż i średnio gra trwa tak około trzydziestu minut, chyba że ktoś bardzo mocno się głowi. W pudełku znajdziecie niewiele, co dla nas jest plusem, chociaż ja bardzo lubię dużą ilość figurek, ale potem wkurza mnie czas rozkładania. Pudełko, jak widać, nie jest za duże. Przytrzymałam tylko dwoma palcami i nic mi tutaj nie wypada, więc ono też jest fajnie zapełnione. Znajdziemy w niej takie planszetki, postacie, którymi będziemy grać. Oczywiście poza instrukcją. Planszetki potworów, bossów, z którymi będziemy walczyć. Do tego kilka zestawów różnych kart, które też będą nam służyły do dalszej rozgrywki. I to, co ja lubię najbardziej, czyli pisaki i zombiaki, po który, którymi będziemy sobie pisać po e, tych wszystkich planszetkach. Pierwsza rzecz, która bardzo nam się w tej grze spodobała, to to, że w końcu doczekaliśmy się nie kartek, które nam się zużywają i je wyrzucamy, tylko takiego zestawu, który będziemy mogli używać dowolną ilość razy, czyli zmazywalnych planszetek. Po pierwsze, dużą frajdę daje pisanie tym mazakiem po kartach, a po drugie to jest po prostu wygodne, bo jak skończymy grać, wymazujemy i wkładamy wszystko do pudełka, możemy tego używać nieskończoną ilość razy. Sama jakość tych wszystkich rzeczy też jest bardzo fajna, nie mamy tutaj nic do zarzucenia. Jedyne co, to trzeba pamiętać o tym, żeby przy pierwszym rozpakowaniu porozdzielać karty zombiaków, bo one są takie też małe i lubią się sklejać na początku, więc mocno trzeba je rozdzielić, żeby potem móc dobrze potasować. No z tym tasowaniem też bywa różnie, ale nie jest to bardzo duży problem. Przy tym tasowaniu odczucie jest mniej więcej takie, jakbyśmy mieli takie mm, koszulki, te, które bardziej się lepią, więc jeśli ktoś korzysta z koszulek, to w ogóle nie zauważy różnicy. Co jeszcze, jeśli chodzi o komponenty, to my dostaliśmy taką wersję z dodatkowymi postaciami i bardzo fajnie, tylko jest jeden mały problem. Karty są nierówne, nierówne. Nie wiem, czy tutaj to widać, ale coś z cięciem poszło lekko nie tak. Nie jest to oczywiście duży problem, ale wygląda trochę tak średnio profesjonalnie, powiedziałabym.
Do tego mamy dość fajne, ciekawe różne postaci. One mają też różne bronie, z których możemy korzystać, mają różne upgrade'y. Widać też, że to jest amerykańska gra, bo mamy jedną ulubioną postać Bartka, w cudzysłowie ulubioną. Amerykanie mają, przynajmniej stereotyp taki o nich jest, że mają taką manię wielkości, że wszystko musi być ogromne i wielkie. Do tego musi być ta słynna równość i poprawność polityczna, do której nic nie mam, ale wiemy, że jeśli jest przesadzona, to też potrafi wkurzać. No i właśnie mamy jedną taką postać, która jest taka bardzo amerykańska. Mamy kobietę przepakowaną niczym Arnold Schwarzenegger z dużą bronią i tak właśnie wygląda lekko karykaturalnie, ale to tylko taka mała dygresja. Jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, ona jest bardzo prosta. Wykładamy sobie przede wszystkim karty. Część z tych kart będzie pokazywała, jakiej broni będziemy w danej turze używać, plus do tego, które zombiaki będą nam się przesuwały. One mają oznaczenia jedną albo dwie strzałki. Do tego drugie karty to są karty zombiaków, które będą, karty, przepraszam, namnażania, które później będą nam zwiększały ilość zombiaków dla danego gracza. To, co jeszcze na początek sobie bierzemy, to karta postaci. Ona wygląda w ten sposób i tak jak wcześniej pokazałam, tutaj u góry są bronie, z jakich korzysta. One są w wersji podstawowej, ta żółta jest już rozwinięta maksymalnie. Zdobywając pewne rzeczy, w sensie zabijając konkretne zombiaki, będziemy mogli sobie te bronie ulepszać i wtedy też zamalowujemy sobie tutaj mm, te znaczniki. Do tego mamy dodatkowe naboje, tarcze i życia, które tracimy, to też wszystko sobie piszemy tym pisaczkiem. Do tego dostajemy zombiaki, które nas będą atakowały. Tutaj też będziemy skreślać sobie ich życie i czasami od nich obrywać mocniej lub mniej, plus różnych bossów, których też będziemy zabijać. I teraz gra dzieli się na dwie rundy. Pierwsza runda to jest walka tylko i wyłącznie z zombiakami, które będą nas podgryzać. Z kolei w drugiej rundzie przychodzi nam już właśnie boss i on będzie przechodził od jednego gracza do drugiego. Gramy tak długo, aż nie ubijemy dziada. O regrywalności nie musimy się martwić. Mamy kilku bossów, różne stopnie trudności, mniejsze zombiaki będziemy sobie losować i do tego mamy wiele postaci, które też mają różne bronie. Także można sobie kombinować i grać w bardzo różnej konfiguracji. My graliśmy w tę grę już wiele razy i jeszcze nam się nie znudziła. Jak zwykle graliśmy we dwoje, tylko i wyłącznie. Natomiast gra się bardzo fajnie. Tutaj nie ma takiej potrzeby, żeby było więcej osób, żeby nam coś dodatkowo się pojawiło. Może byłoby trochę więcej taktyki ze względu na to, że po pierwsze gracze decydują, do kogo trafia zombiak, który wychodzi z tych mniejszych, a po drugie, atakując, jak już mamy jakąś rozwiniętą broń, to możemy mieć też taką umiejętność specjalną, podczas której będziemy mogli atakować zombiaka u sąsiada. Tylko najbliższego, ale jednak, więc tutaj może trochę by to dało. Natomiast jak najbardziej możemy polecić dla dwóch osób. My bawimy się przy tym bardzo dobrze. Nie znajdziecie tutaj takiego typowego klimatu zombie, nie będziecie czuli aż tak mocno, że te zombie na Was zapadają, że jest jakoś poważnie i tak dalej, ale jeśli chodzi o klimat, to to jest naprawdę takie skondensowane zombicide. Tutaj po prostu chodzi o mordowanie, <laughs> więc zabijamy ile się da, zombiaki namnażają się, a do tego wszystkiego jeszcze te mazaki dają naprawdę bardzo dużą frajdę, bo możemy przy okazji trochę wypuścić swoje wewnętrzne dziecko i na przykład dorysować zombiakowi wąsy, nadać mu imię i po prostu bazgrać sobie i bazgrać i wymazywać i to naprawdę jest bardzo fajna zabawa. W naszych recenzjach staramy się też opowiedzieć trochę o wadach i zaletach gier. Często podczas grania notujemy sobie na przykład, co y, akurat spostrzeżenie pojawiło się w naszych głowach, żeby też Wam potem o tym opowiedzieć. Y, tutaj powiedziałabym, że wad jako takich nie ma. To jest po prostu mała wykreślanka i dostajemy w tym pudełku dokładnie to, czego oczekujemy. Po pierwsze, nie ma tam jakiegoś pustego miejsca, gdzie elementy będą nam się miotały po całym pudełku. Po drugie, daje to po prostu frajdę. To jest krótka gra, w której będziemy sobie wykreślać, będziemy sobie mordować, będzie jakaś rozrywka, trochę zastanawiania się, jak to zrobić. I to w tej grze jest fajne, cena też nie jest za wysoka, więc tak naprawdę mamy po prostu to, co chcieliśmy. Podsumowując, ta gra bardzo do nas trafiła i na pewno u nas zostanie. Tak jak mówiłam, dostaliśmy to, co chcieliśmy, czyli krótką, fajną wykreślankę. Graliśmy w zwykłego Zombicide'a i też był super, ale my poszukujemy też często takich gier, w które będziemy mogli zagrać wieczorem, zmęczeni po pracy, żeby po prostu trochę się rozerwać. I tutaj zdecydowanie to dostajemy. Zastanawialiśmy się trochę, dlaczego o tej grze nie jest głośniej, bo zasługuje na swojego rodzaju uznanie właśnie jako taka prosta, przyjemna zapychaczka czasu. Natomiast ani gdzieś u recenzentów za dużo tego nie było, ani nawet nie ma ogłoszeń sprzedam. Może dlatego, że komuś się spodobało i zostało, nie wiem. Minusów za dużo też nie ma. Jedynie te bonusowe karty. Z jednej strony super, że coś dostaliśmy, z drugiej jest to krzywo wycięte, ale tak naprawdę to już byłoby trochę czepianie się na siłę, żeby nazwać to minusem. Więc podsumowując, jeżeli szukacie czegoś krótkiego i dającego rozrywkę, to my bardzo polecamy. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.